Nostalgia Czyli powrót do czasów prostszych, powrót do czasów lepszych, powrót do tej wyjątkowej strefy komfortu, kiedy wszystko było w porządku. Ale nostalgia potrafi też zaćmić obiektywny ogląd na sprawę. Dzisiaj w audycji Coś Obejrzanego będziemy sprawdzać to, na ile nostalgia obroni Breaking Bad, a tak w zasadzie jego filmową kontynuację, która w ostatnim czasie pojawiła się na Netflixie zatytułowaną El Camino. Czy jest to wielki powrót do wielkiej chwały, którą. Breaking Bad, koniec końców sobie na którą sobie zasłużył. Sprawdzimy to dzisiaj. Nazywam się ze Poznar. Zapraszam. La fotografii c'est la vérité, et le cinéma c'est 24 fois la vérité par seconde. Będę mówił o po polsku, bo chcę powiedzieć To co myślę, a myślę zawsze po polsku. It's very hard, very hard to make a movie. Period. To make a good movie, really a question of luck. Coś obejrzanego. Czasami bardzo trudno jest spojrzeć na kalendarz i zdać sobie sprawę, ileż to czasu upłynęło od jakiegoś wydarzenia. I jeżeli spojrzymy na to, że już prawie że dekada, a nawet ponad dekada upłynęła od premiery Breaking Bad, jego pierwszego sezonu, to, to delikatnie potrafi chwytać za serce. Pamiętam doskonale oglądanie pierwszych odcinków tego serialu w czasach, gdy jeszcze o AMC nie było w ogóle głośno. Wtedy to była stacja, która ledwo co zaczęła produkować Mad Men i to było z, bo powiedzmy w miarę odnoszącymi sukcesami serialem i pojawia się nagle znikąd dziwny serial o jeszcze bardzo dziwnym koncepcie, że oto nauczyciel chemii zaczyna produkować narkotyki, żeby zarobić na dobry byt swojej rodziny. To w zasadzie nie miało prawa się udać, ale... Na szczęście się udało i to trochę za sprawą wyjątkowych osobowości, które stały za stworzeniem tego serialu. Jego twórca Vince Gilligan, który miał bardzo jasny ogląd na sprawę i od początku do końca go zręcznie realizował, mając doświadczenie w takich produkcjach jak m.in. z Archiwum X, co opłaciło się i widać to, że to jest bardzo utalentowany zarówno scenarzysta, jak i reżyser, ale przede wszystkim obsada. Obsada, którą widzowie pokochali. Przede wszystkim. Ten duet Les Enfants Terribles, czyli no, Walter White i Jesse Pinkman, a w tych rolach Bryan Cranston i Aaron Paul. I tych dwóch łotrów, ponieważ nie ma co ukrywać, łotrami przez te pięć i pół sezonu byli. No, przez to świat ich pokochał, ponieważ pokazać tak zręcznie tych antybohaterów, tych antagonistów w świetle prawa, no to była wyjątkowa sztuka, mimo że taki już był kierunek telewizji, który, ten kierunek, który wyznaczył chyba, myślę, serial Oz, produkcji HBO, który był osadzony właśnie w świecie osadzonych w więzieniu. Później doskonale ten sukces podbiła rodzina Soprano i tym samym rozpoczęła tą złotą erę telewizji. Natomiast Breaking Bad to jest. W zasadzie już platynowa era, bo to było wprowadzanie do ery streamingowej. Wtedy Netflix w 2008-2009, kiedy Breaking Bad wychodziło, to w ogóle nie istniało w takiej formie, w jakiej to znamy. Pozostałych platform jeszcze w ogóle nie było. A jednak teraz, gdy możemy oglądać na Netflixie chociażby Breaking Bad, no to jest to jeden z bardziej flagowych seriali na tej platformie, ponieważ tam e, na zasadzie praw syndykacji Breaking Bad e, na świecie oglądać można. I można do tego serialu wracać, ponieważ jakby nie patrzeć, Breaking Bad dość dobrze się broni. Oczywiście, delikatnie się ten serial zestarzał, bo w powstawał w tym dziwnym okresie przejścia między erą telewizyjną, filmową do filmowo-telewizyjnej i tak dalej. Ale to wciąż jest bardzo dobry, bardzo pokaźny kawałek telewizji i świetnego aktorstwa, i świetnego scenariusza. I problem polega na tym, co z tym fantem zrobić, bo serial w którymś momencie skończyć się musi i co do jakości zakończenia Breaking Bad, to były pewne spory, ale jednak dość uniwersalnie przyjęto, że to jednak jest dobre zakończenie. Co z tym fantem zrobić? No, gdy pojawił się pomysł, żeby nakręcić prequel o jednym z bohaterów pobocznych, który był w tym serialu takim złotym, złotym lśniącym punktem. To były pewne niepewności co do, co do tej kwestii, no bo jednak bohater drugoplanowy może mieć problem, żeby obronić się na pełnym ekranie, ale okazało się, że ten spin-off serialu Breaking Bad w postaci Better Call Saul, no w pewnych aspektach nawet przewyższa tę legendę Breaking Bad. To było super. Natomiast, no... Pieniądz nie śmierdzi i też domagania fanów, tak, że nie można być na nie głuchym. Więc po latach pojawia się pomysł, a jakbyśmy tak dokończyli tę historię, która wydaje się być już zakończona. Tak w ten sposób powstał film El Camino, produkcji Netflixa, który wyszedł niedawno na Netflixie. Czy on się broni, czy on dorównuje poziomowi, który wyznaczył Breaking Bad? To sprawdzimy już za moment. Pomimo tego, że upłynęła ponad dekada od czasu premiery Breaking Bad, to... Należy być trochę ostrożnym względem spoilerów i trudno jest mówić o serialu, który bezpośrednio nawiązuje do zakończenia, o filmie, który bezpośrednio nawiązuje do zakończenia Breaking Bad, nie zdradzając tego o co chodzi. Dlatego, jeżeli jeszcze nie widzieliście Breaking Bad, a chcielibyście gdzieś tam zobaczyć i zobaczyć to w miarę na świeżo, żeby nie wiedzieć jak to się kończy, no to radzę w tym momencie nie słuchać, ponieważ serial kończy się w momencie, gdy Jesse jako jedyny praktycznie z bohaterów ma. Szansę jakiejkolwiek ucieczki. Jest to odkupienie jego win i widzimy go na samym końcu serialu, kiedy odjeżdża w stronę zachodzącego słońca. Tak to się teoretycznie skończyła jego historia w serialu i. De facto, gdybyśmy mieli tak zapytać fanów, to, to raczej tyle nam wystarczy. Widać, że jest szczęśliwy, widać, że odkupił A swoje winy i tą mękę, którą przeszedł w ostatnich odcinkach, i, i, i odjeżdża i zostawia wszystko to, to, to złe, tak jak mówił Zbyszek Wodecki. Rzucił to wszystko i fajnie natomiast mogłyby się pojawić takie jakieś zastrzeżenia, no ale jak to, co, co, co się właściwie działo potem, czy jest to potrzebne dla kwestii historii? Raczej nie, ale zbyt często już tutaj można było słyszeć moje apele, że filmy nie muszą być potrzebne, to nie jest kwestia potrzeby jakiejś społecznej, czy, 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 czy jakiejkolwiek, jeżeli ktoś chce sobie coś nakręcić niech to kręci no i jeżeli ktoś, w tym momencie Vince Gilligan czyli twórca serialu Breaking Bad chciał trochę sobie wrócić do tamtej dawnej epoki, kiedy mu się super robił Breaking Bad, no to chwała mu za to. Tylko pytanie: jak mamy oceniać ten film, bo on w postaci swojej własnej samodzielnej. Nie broni się raczej zupełnie. Ktoś, kto nigdy nie widział Breaking Bad będzie miał ogromny problem z tym filmem, dlatego, że nie będzie wiedział o co chodzi i dlaczego te postaci, które widzimy na ekranie, one wyglądają tak jak są. Tutaj dochodzimy trochę do kazusu nie filmu Deadwood, który był taką trochę kontynuacją i zamknięciem urwanego serialu HBO właśnie zatytułowanego Deadwood. To też był powrót do nostalgii i to nawet 15 lat było między premierą pierwszego odcinka Deadwood a premierą filmu. I to była forma, szansa na zamknięcie tych wątków. Natomiast wątki w Breaking Bad, one były raczej już zamknięte. Więc po raz kolejny pojawia się pytanie, czy to się broni samo z siebie? Absolutnie nie. Ale jeżeli jesteście fanami Breaking Bad, to zdecydowanie jest to taki moment, żeby powrócić do tamtych czasów, powiedzmy sprzed dekady, czy do czasów, kiedy pierwszy raz oglądaliśmy Breaking Bad i. Ponapawać się tym klimatem, tymi bohaterami, tym światem przedstawionym, tymi dialogami, które czasami są zabawne, a czasami są wręcz dające bardzo mocno do myślenia, bo to jest taka powtórka z rozrywki. Powtórka z rozrywki, która nie jest najwyższych lotów, mimo wszystko, ale gdy ma się założone różowe gogle nostalgii, to wtedy wszystkie czerwone flagi wyglądają jak zwykłe flagi. W audycji coś obejrzanego cały czas mówimy o filmie w uniwersum Breaking Bad zatytułowanym El Camino cały czas będziemy także operować delikatnie na zasadzie spoilerów dotyczących serialu Breaking Bad spoilery dotyczące filmu to sobie raczej zostawimy, takich nie będzie i żeby jeszcze bardziej zrozumieć dlaczego taki film w ogóle powstał należałoby się zastanowić nad tym, w którym miejscu obecnie jest kariera dwójki tych bohaterów głównych tych gwiazd, które Breaking Bad wypromował, czyli Bryan Cranston i Aaron Paul zacznijmy od Cranstona który wydaje mi się zyskał, jeśli chodzi o jakiś rozgłos i prestiż zdecydowanie bardziej na Breaking Bad, ale też ta rola stała się delikatnym jego przekleństwem, bo on, przychodząc do świata Breaking Bad, no to był kojarzony jako o, to jest ten, ten dziwny ojciec ze zwariowanego świata, według Malcolma. Tak się ten chyba serial nazywał: Malcolm in the Middle, tak to przynajmniej było w języku angielskim. No i to była rola iście wybitnie komediowa, bardzo fizyczna, bardzo ruchowa, bardzo komediowa. Tu trzeba było oddać Kranstonowi, że ten zmysł komediowy ma rewelacyjny. I jak to ma? Grać w poważnym dramacie, to się, nie prze, to się nie urodzi w ogóle nic tego dobrego. No i jak zwykle okazało się, że błąd przeciwnie. Jednak po zakończonym Breaking Bad było parę takich prób, kiedy cranston próbował się przebić do tych bardziej, powiedzmy, świata filmowego, który jednak dalej mimo wszystko jest odrobinę bardziej prestiżowy od świata telewizyjnego. Raczej bez większych sukcesów. Była co prawda Godzilla, ale tam on był na chwilę i w sumie nic z tego nie było. Był także film o Londonie B. Johnsonie, który był tak naprawdę adaptacją sztuki teatralnej, w której najpierw e, występował Cranston i to wyszło ok, ale bez znacznego rozgłosu. Jednak teraz, mimo wszystko, ludzie widząc Cranstona widzą, a? To jest Walter White, to jest Heisenberg. I to może być dla niego przekleństwo. On może już nie wrócić do tej wielkiej kariery, powiedzmy, ról pierwszoplanowych, natomiast w rolach drugoplanowych jest jeszcze dla niego przestrzeń. Natomiast Aaron Paul, czyli de facto debiutant, on nie miał zbyt wiele ważnych, poważnych ról przed Breaking Bad, no to je, dla niego to nie był wie, zbyt duży sukces. Oczywiście zdobył rozgłos, zdobył pieniądze i nagle to nazwisko stało się rozpoznawalne, ale no. Po Breaking Bad, no to można było wymienić dwa jego projekty, jednym to był Need for Speed, czyli takie trochę szybcy i wściekli, tylko że na bazie marki gier komputerowych i to nie wyszło w ogóle. No i jest też aktorem dubbingowym, gdzie gra Toda w, we wszystkich sezonach Bojacka. To jest dość dobre, ale to jest dubbing, który jest jeszcze niżej w jakiejkolwiek hierarchii klas, klas społecznych w Hollywood, no ale dobrze mu to wychodzi. Więc powrót do tego świata, który uczynił ich wielkimi, jest jak najbardziej zrozumiały. I żeby nie było, Aaron Paul z tego korzysta, aczkolwiek tutaj znowu musimy powrócić do tej kwestii, czy, czy to, co było pokazane w Breaking Bad, z jego strony to był popis dobrego aktorstwa. Był wystarczający. Na pewno był zawsze przyćmiony przez Cranstona, był przyćmiony przez Jonathana Banksa, przez wiele pozostałych aktorów, a Jesse był jaki był. On nie musiał być wybitnie dobrym aktorem, żeby wcielić się w tę postać, bo to postać była przyrysowana. I niestety na El Camino, w którym Jesse Pinkman jest tym głównym bohaterem, główną osią fabuły i nie ma się na kim wesprzeć, to się raczej nie broni. Cały czas możemy ten film. Oceniać w dwóch kategoriach. Gdy ma się te okulary nostalgii i tej, tego fanatyzmu w stronę Breaking Bad, no to to jest najlepszy film na świecie, no bo jest tam wszystko, co chcieliśmy w Breaking Bad. Natomiast jeżeli się ściągnie tego ognia nostalgii, jeżeli się patrzy na to odrobinę trzeźwiejszym okiem, to jest to raczej jeden wielki fanserwis, który rozwija nam zamkniętą historię i daje jej jeszcze większe, jeszcze bardziej definitywne zamknięcie, ale. Nie jest to aż tak bardzo satysfakcjonujące. Oczywiście, bardzo miło jest wrócić w tamten świat, ale to nic nie daje, jakoś więcej. Coś obejrzanego. Serwisy streamingowe mają problem. To trzeba powiedzieć już na starcie. Mają problem, ponieważ stają się ofiarami swojego własnego sukcesu. Praktycznie jakby się rozejrzeć, bardzo dużo osób, by nie powiedzieć zdecydowana większość, posiada konto w jakimś serwisie streamingowym. Streamingi stają się tak popularne niemalże jak telewizja, wideo na żądanie, VOD itd. itd. No ale trzeba jakoś te treści wypełnić, a okazuje się, że gdy każdy chce założyć swoje własne serwisy, żeby nie oddawać tych pieniędzy komuś tam dalej. No to trzeba mieć jak najwięcej oryginalnych treści, żeby to wygrać. Natomiast serwisy takie jak Amazon, czy chociażby właśnie Netflix, nie mają tej kilkudziesięcioletniej biblioteki, jak na przykład CBS czy NBC, więc muszą się posiłkować na bieżąco. Więc dochodzimy teraz do kwestii tak trudnej. Że trzeba trochę szyć. I nie ma co udawać, że serial El że film El Camino, bazujący na serialu Breaking Bad, trochę jest takim szyciem. No, jeżeli statystyki pokazały, że widzowie bardzo chętnie sięgają po Breaking Bad, nawet jeżeli je widzieli, chcą je obejrzeć wielokrotnie, no to rzućmy pieniądze w coś, co będzie kontynuacją, no to to się sprzeda. I nie mam wątpliwości, że El Camino się sprzeda, chociaż rozgłos wokół tego filmu. Nie jest tak duży jak oczekiwałem, jest wyjątkowo mały, no ale może gdzieś to jeszcze bardziej zażre i myślę, że swoją część widzów na pewno to znajdzie. To jest trend, który można obserwować praktycznie w większości serwisów streamingowych. Jeżeli coś się udało, zwłaszcza parę ładnych lat temu, to do tego trzeba wrócić i niewiele trzeba daleko szukać przykładów, ale na przykład ten serial, to, o którym wspominałem wcześniej, czyli to, co rozpoczęło Złotą Erę Telewizji, czyli Rodzina Soprano. Także gdzieś swojego spin-offu ma się doczekać. Tym razem ma być młody Tony Soprano w tej roli. E, młody Tony Soprano, czyli, czyli syn e, pana Gandolfino, który niestety zmarł, ale on ma się wcielić w rolę, którą wcześniej wykrował swój ojciec w młodości i to też ma troszkę nam uzasadnić te motywacje, które kierowały później tonem Soprano. Wspomniany wcześniej, Deadwood, który. Także bazował na tej nostalgii i na tych zaciekłych fanach, którzy walczyli, żeby, żeby, swój, żeby ich serial e, doczekał się swojego końca. Nie mam wątpliwości, że może za parę lat losy doczekają się swojej kontynuacji. Może Prison Break też próbował, ale nic z tego nie wyszło. Gdzieś jest potrzeba kontynuowania tego, co jest udane, dlatego że o wiele łatwiej jest zrobić na tym, jak zarobić jakikolwiek zysk na tym. Niż próbować i testować swoich nowych rzeczy. No ale niestety, czy to jest godne pochwały? Nie wydaje mi się. Chyba, że działa. Akurat w przypadku El Camino, moim zdaniem nie do końca to działa. Ponieważ jeżeli ktoś lubi Breaking Bad, to przeżyje bez tego, ale jeżeli chce sobie odświeżyć coś z tamtego świata i trochę tych emocji, to spoko. Ale to nie jest film, który będzie się oglądać i do niego się wracać wielokrotnie, bo po prostu nie utrzymuje się tak dobrze jak oryginalny serial. O wiele lepiej wrócić do Better Call Saul, który no, może, może wytyczać szlaki, jeśli chodzi jak mają wyglądać spin-offy, chociaż parę, e, parę spin-offów tak dobrych już mieliśmy, chociażby Buffy i Angel, to też jest przykład doskonałego serialu i spin-offu do tego serialu, albo chociażby Zdrówko i Fraser, to, to w przypadku seriali komediowych. Natomiast Better Call Saul, jeżeli jeszcze nie zaczęliście go oglądać, a lubicie Breaking Bad, to mogę serdecznie z całego serca polecić bo naprawdę w wielu aspektach, w tym w aspekcie ładunku emocjonalnego, który ten serial przekazuje, Breaking Bad jest totalnie pokonane. El Camino, produkcja Netflixa, osadzona w uniwersum Breaking Bad, do obejrzenia na Netflixie. Jeżeli lubicie Breaking Bad, to jest to coś, co warto rozważyć na któryś wieczór. Nie trzeba tego koniecznie oglądać, ale warto. Gdzieś po to sięgnąć. A jeżeli nigdy nie śledziliście za bardzo tego serialu, no to polecam to nadrobić, ale raczej nie zaczynać od tego filmu, bo problemy ze zrozumieniem mogą być dość spore. Dzisiaj mówimy sporo o tych serialach, bo jest też o czym rozmawiać, ponieważ gdzieś ten sezon, sezon serialowy rozpoczął się na dobre i ja z kolei od siebie mogę jedynie za, zachęcić do sięgania po nadchodzącą, najnowszą produkcję e, HBO, ponieważ e, 20 dzień października to wtedy premiera serialu Watchmen. Produkcja Damona Lindelofa, wcześniej znanego trochę z Lostów... E, Porównywalnie z J.J. Abramsem, a trochę z serialu The Leftovers, który miał bardzo wysoki próg wejścia, trudno się było do tego serialu przekonać, ale gdy się przetrwało przez te trzy sezony, to miało się faktycznie wrażenie, że jest się świadkiem czegoś wielkiego. Watchmen, czyli historia, która jest też kontynuacją tego, co znamy i kochamy, tak naprawdę jest to kontynuacja. Komiksu w autorstwa Alana Mura, który był takim zakończeniem ery superbohaterów. To było jeszcze chyba w późnych latach 80. albo wczesnych 90., ale raczej późnych 80. i to zrywało z całym mitem, który narósł wokół tych bohaterów w Pelerynach. Co dziwniejsze, adaptacja filmowa te, tego komiksu powstała na samym początku ery superbohaterskiej w Kinie, ponieważ w roku 2009 e, zabrał się za to Zack Snyder, który gdyby zrobił Watchmenów, czyli strażników. E, po Lidze Sprawiedliwych mielibyśmy wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo zręczną satyrą i parodią na swoje poprzednie dzieła. Niestety ten porządek został gdzieś zaburzony i film Watchmen broni się dość dobrze, trochę w stylu kampowym, ale to zdecydowanie najlepszy film za Snydera. Natomiast ta historia, którą dostajemy teraz od Damona Lindelofa, on porównał to na takiej zasadzie, że jeżeli komiks to jest Stary Testament, tak jego serial ma być Nowym Testamentem. Niby to samo uniwersum, ale troszkę inni bohaterowie i troszkę inne przesłanie ma z tego wyniknąć. Nie wiadomo, czy będzie kontynuacja, czy to się zamknie w jednym sezonie, aczkolwiek obsada, która tam jest. No, Regina King, Jeremy Irons. Czy ja muszę dodawać więcej? Ja naprawdę nie muszę dodawać więcej, ale zobaczcie całkowitą tą obsadę, zobaczcie zwiastun, zobaczcie, jakie tam są zdjęcia, jaki jest fajny klimat. I odsyłam was, ponieważ to może być jedna z największych niespodzianek, jeżeli chodzi o seriale. W tym roku ja przynajmniej bardzo otrzymam za ten serial kciuki. To była audycja coś obejrzanego. Dzięki wielkie za słuchanie. My się słyszymy już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Coś obejrzanego.